Idziemy sobie dalej. Oj, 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 te miasteczko już gdzieś widziałem. I pewnie to też będzie dość długa misja. O, ale wyłapał. Kurde, auto się pali. Nie, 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 nie. To będzie długa misja, już tak czuję. Jakaś ta akurat sceneria nie przypadła mi do gustu. Nie wiedzieć czemu. Ale każdy ma inne odczucia. Tam ktoś się chyba na spadochronie na dachu zawiesił, z tego co widziałem. Jak mam za nim iść, jeśli on ledwo co idzie? Sierota się potyka. To 4, coś tam, coś tam. O, dobra, 4. Aha, laserowy ten. Tu wyjeżdża ktoś. Dobra, gdzie ja mam wchodzić, wy mi powiecie, tu do chaty? Chatka wesołego dziadka. Oła, ktoś mnie sadzi z góry. Tak, był tam ktoś czy nie był? Chyba nikogo tam nie było. Nie wiem, to ja będę się poruszał tymi domkami, bo tak będzie wygodniej po prostu i mi, i wszystkim. Ojojojojoj. Mówiłem, że jak przeładowywuję. O, tu jakąś bazę mają. Za kanapą! Dobra, on już trochę odszedł. Tak więc idę za nim. To chyba będzie na dzisiaj ostatni odcinek. Resztę nagram jutro. Bo już szykuję się do kolejnej gry, ale trochę innego typu. Koda na razie sobie odpuszczę tak dla rozluźnienia. Tak więc zobaczycie, co to będzie. Nawet nie grałem jeszcze sam w tą grę, ale opinie są interesujące. No i co? Stoisz czy nie stoisz? No rusz się.
All Hunter units, this is Badger 1. Place the target, over.
No, idziemy, idziemy. Tak, do straży pożarnej. Yeah. Mamy straż. To mój czy nie mój? Mój. Ale gorąco, normalnie się topie, kleje i w ogóle. No i co? Gdzie teraz? Co mamy tutaj walczyć czy nie walczyć? Zanim dalej, Boże. To ja lubię decydować, a nie on będzie. Idziemy sobie po górach, lasach i dolinach. Tak, on się przewraca. Czy nawet nie chcę do nich strzelać, jak on też biegnie?
This is Badger 1.
Ja sobie wolę pobiec za nim, o ile dam radę. I się nie będę też przewracał. O, tam ktoś celowniczek sobie zmienił.
Our anti-missile system
Chyba wyłapał z deka. A to ta maszyna chyba. Taka co tak nawalała, co ja wcześniej ją na dachu miałem. Oho, ho, oho. RPG gdzieś słyszałem.
RPG. Ohoho, dobra, siema. Masz RPG? Oj kurde, trochę ci nie pykło. Dobra, wbijamy się tu. Tu jest jakieś przejście graniczne z Ukrainą. Oła. Też widzę, ładowałeś, miałem szczęście. Ale oni strzelają. Ohoho, mało amunicji. Masz jakąś broń fajną? No, mam nadzieję, że... O, to mój, sorry, sorry, sorry. Mam nadzieję, że jakaś fajna ta broń. Co się tu chowasz? Idziemy dalej, nie ma opierdzielania się. Nie ma lipy, jak to się mówi.
Hunter 2-1 actual.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Overlord, give me a sit rep, over.
Go, go, go. Tak jest.
Roger that. I have new orders for you. This comes down from the top, over.
Roger that. Co, to już jesteśmy blisko.
Your team is to divert to 4677 Brookmere Road after you have eliminated the AAA.
O, tu fajnie się rozwalił. Dość duży samolot, z tego co widziałem. I teraz co, będę musiał jeszcze po niego iść, ta? No ile? Ile metrów mi zaraz misję pokażą? O, wow, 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 wow.
Check back with me when you've completed your main objectives.
Ale się fajnie przewraca.
Overlord out.
Co, wbijamy tu? Znowu ich tam sporo jest. Granat, uciekaj, pajacu. To uciekłeś czy nie uciekłeś? Dobra, chyba trzeba tu... Nie wiem dokładnie, gdzie to trzeba wbić. Czy prawo, czy lewo, czy w drzewo. Ale wiem, że zaraz zginę. Chyba że się schowam do garażu. Oho, jak jakaś BMK wygląda. Fajnie ktoś się urządził. Ale dobra. O, ale się zamachnął. Oby mnie teraz tutaj nikt nie zaskoczył. Bo sapię jak świnia i mi to nie wychodzi. Nie, nie zmieniam broni. Dobra, to nie mój, bo już faktycznie ich nie odróżniam. Ale powoli się jakoś przemieszczamy. O, mój ziomek już tam pobiegł jak jakiś...
Badger 1 is Oscar Mike.
jak zły. Ja tam rzucę granata. O, ktoś tam się wysadził lekko z RPG. Co, nie mam amunicji? No uciekaj, pajacu! Taka broń w ogóle. Dość duża. Idziemy, idziemy. No to mój, sorry, dobra, sorry. Nie chciałem, wiesz, że cię kocham. Ja już nie wiem, którzy moi, którzy nie. Czekaj, kałach, kałach? Coś takiego normalnego bym sobie wziął. No ci się dalej, Boże. Pierdzielisz się z nim jak... Nie wiem, czy to tutaj trzeba będzie wejść. Oj, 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 tam trochę sporo jest. Oj, Scooby-Dooby-Doo. Gdzie on jest? Gdzie jest mój? No oni się strzelają z tymi po oknach.
Dobra, ja tu wejdę. Tu już i tak dużo nie zostało chyba. Ten jakiś tam, jakieś resztki. Jakiś tam z shotguna chyba nawalał. Albo mi się wydawało. Tak, oni rzucają granata, jak ja już się tu wbiłem i połowę powybijałem. Zawsze tak jest, to są takie cipki. Dobra, ała, ja tu przeskoczę, prawie się zabiję, ale nic. Żyję. Basen, o, willa z basenem. Dobra, idę do tego mojego ziomka, bo nie wiem, gdzie on jest, gdzie on wlazł. Którędy oni poszli? Garażem? Ładnie, żeś stary poszedł sobie. Garaża, o to mój. Dobra, dałoby się wymienić broń. Masz jakąś tą broń dla mnie? Stary broń. Takie ciężkie, broń. Dobra, przebiliśmy się jakoś przez tą linię oporu. 92. Będziemy niszczyć pewnie działa. O tym bym se podjechał chętnie, ale dobra. Tu jakoś na razie nie widzę obrony tego, ale no jak zwykle musimy iść naokoło. Jakby to nie było. 4, co to jest 4? No co? No i co z tym zrobię? Oj, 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 oj. Chyba żem źle trochę to uczynił. I to bardzo źle, jeszcze ten pieprzony kamień. Gdzie mu jest ziomek? Dobra, jakoś to wytrzymałem. Nie wiem, co tu się stało. Bo ktoś go wysadził, no i dobrze, pierdu. No Boże, to jak ja mam tam przejść? Tu wszystko pozamykane. Gdzie oni idą? Gdzie oni idą? Już laser, the signal. O, to ktoś mi pomógł, widzę. Complete, dobra, już mi pewnie została końcówka tejże misji. Oła, już mnie dupa boli od siedzenia. Znowu idziemy jakimiś bokami.
Sergeant Foley, this is General Shepard.
Mam nadzieję, że to już... O, ale tu pizy, no ten samolot.
Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
Aż czuć normalnie jak w jakichś zagubionych, jak się na wyspie rozpierdzielili.
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick. Countersign is Phoenix.
Haha. W lodówce świnia szperała.
Get him out of there. Report back to Overlord. Shepard out.
<laughs> Dobre. Co to jest w ogóle? Chyba na dole.
Ramirez, get that briefcase.
Nie wiem, o co chodzi. A teraz. Dobra, mamy jakieś papierki. I co teraz? I co ty na to? Co ty mi powiesz?
Get a couple of photos for G2 and check the Shepard's not gonna like this.
Co, koniec już? Ojej, oj, zginął. A, zdjęcia robi. Dobra, przeszliśmy chyba misję, tak? No, przeszliśmy. No, jakoś sprawnie to poszło, tak więc ja już was zapraszam do kolejnej. Żegnam się z wami, na razie.
Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, McTavish. Glad you made it.